Szanowni, chciałem Wam zaproponować krótkie podsumowanie tego, o czym rozmawialiśmy na ostatniej lekcji. Wyszliśmy od ruchu jednostajnego, ruchu ze stałą szybkością wzdłuż linii prostej, inaczej mówiąc ruchu ze stałą prędkością. Tu macie definicję prędkości i szybkości. No i dalej będziemy przyjmować, że ponieważ ten ruch odbywa się wzdłuż linii prostej, to o kierunku tego ruchu nie będziemy już wspominać. Będziemy mówić tylko o szybkości. Tempo zmian drogi w czasie jest stałe. Constans od łacińskiego słowa stały, niezmienny. No i to, o czym żeśmy rozmawiali, to było to, że Galileusz w pewnym momencie zrozumiał, o, ten pan właśnie, to jest bardzo wybitna postać w historii cywilizacji i warto zdawać sobie sprawę, każdy moim zdaniem wykształcony, każda wykształcona osoba powinna zdawać sobie sprawę z tego, czego dokonał. Zrozumiał, obserwując ruch, że w przeciwieństwie do tego, co mówił Arystoteles, że każdy ruch wymaga przyczyny, jeżeli ta przyczyna ustaje, to ruch się kończy. No i tam oczywiście oszczep wyrzucony z ręki porusza się dalej, ponieważ ta ręka wprawiła powietrze w ruch i to powietrze dalej ten oszczep powoduje, że ten oszczep się porusza, a w bardziej nowoczesnych czasach średniowiecznych to mogli być anieli, którzy skrzydłami jakoś popychali ten oszczep. Galileusz zrozumiał, że jest zupełnie na odwrót, że ruch jest takim naturalnym stanem. Jeżeli przyjmiemy, że stan spoczynku to jest specjalny przypadek stanu ruchu po prostu z zerową szybkością i że jeśli nie ma konkretnej przyczyny, która powoduje zmianę tego ruchu, to ciała po prostu pozostają w ruchu jednostajnym, no lub w spoczynku, tak? Ale będę rozumiał ten ruch jednostajny jako określenie, które zawiera w sobie także ewentualnie to, że ciało znajduje się w spoczynku. I tę tendencję, czyli jest jakby zupełnie odwrotnie niż mówił Arystoteles. No i teraz łatwo jest zrozumieć, dlaczego ten wyrzucony oszczep leci w powietrzu, a potem w końcu spada. No, leci w powietrzu, ponieważ To jest świadectwo tej jego własności, że chce utrzymać swój ruch bez zmian, no ale w końcu spada, ponieważ działa na ten oszczep przyczyna zmiany ruchu, to jest siła grawitacji. No i tę tendencję do pozostawania w ruchu nazywamy bezwładnością. I Galileusz zrozumiał też, że właściwą miarą bezwładności, bo ruch jest łatwiej zmienić w przypadku jednych ciał, a trudniej w przypadku większych, że miarą tej bezwładności jest masa. To jest ciekawe, nie ciężar. Nie ciężar, a masa. I to oznacza, że jeżeli sobie wywieziemy dwie paczki, jedną o masie 10 kg, a drugą o masie 20 kg na Księżyc, to pomimo, że tam ciężar tych paczek jest no, minimalny praktycznie, no to nadal tak samo trudniej będzie zmienić ruch tej paczki o większej masie, jak na Ziemi. Więc to masa, odkrywamy drugie znaczenie. Kiedyś to była po prostu miara ilości materii, która zawiera się, z której składa się dane ciało, a teraz jest to także miara jego bezwładności tego ciała. No i badaliśmy to. Badaliśmy to w taki sposób, że tu mieliśmy doświadczenie na statywie, wisiała nakrętka, tą nakrętkę można było odchylić o stały kąt, no i mieliśmy dwie piłki, jedną piłkę A i drugą piłkę B. Piłka A była pusta, a piłka B była wypełniona piaskiem, miała 20 razy większą masę niż piłka A. No i po odchyleniu tej nakrętki o jakiś kąt i puszczeniu jej, ona opadając uderzała w piłkę A i piłka A zaczynała się toczyć. No, jeżeli jest jakakolwiek moc w nadaniu ruchu tej piłeczce ping-pongowej w tej nakrętce, no to ona będzie oczywiście taka sama, jeżeli odchylimy ją o ten sam kąt. No więc potem powtórzyliśmy to doświadczenie z nakrętką B, tą z piaskiem, no i okazało się, że ta nakrętka B rzeczywiście znacznie wolniej odleciała. No, co jest ilustracją tego, że jak coś ma większą masę, to trudniej jest to poruszyć po prostu. No i potem były jeszcze doświadczenia z samochodzikami. Ten układ doświadczalny to były dwa samochodziki, które kupiłem identyczne na Allegro. Pudełko po zapałkach, w których w ramach odważników były trochę monet. To pudełko było przyklejone na dachu jednego z tych odważników. Sprężyna płaska i nitka, którą tutaj widać tę nitkę, która tą sprężynę ściska. No i w momencie, kiedy W momencie, kiedy przepalało się tą nitkę, ta sprężyna się rozkurczała, można tak powiedzieć, i te samochodziki się rozjeżdżały. My już wiemy z naszych dywagacji na temat sił wzajemnego oddziaływania ciał, że w takiej sytuacji ta sprężyna działa z jednakową siłą na oba te samochodziki. No i tu można było zobaczyć przy przepalaniu. Zobaczmy, czy jest wszystko w porządku, czy ta jest prędkość odtwarzania, czy jest niewielka. Wyraźnie zobaczyć, że ten samochodzik po prawej stronie, on tu nie ma jeszcze przyklejonego tego pudełka, tylko taką gumką szeroką jest to pudełko, jest to przymocowane. Myśmy już mieli doświadczenie w wersji bardziej zaawansowanej technologicznie, że wolniej odjedzie ten samochodzik po prawej stronie, ten obciążony, z większą masą obciążony dodatkowo tym pudełkiem z zapałkami, z monetami. No proszę. Widać jeszcze raz. Możemy to jeszcze raz puścić w takiej wersji na dużym ekranie. No to jak trzeba, to jeszcze raz. To dlaczego tu się ten ekran nie powiększył? Momencik. No ja bym chciał, żeby ten ekran się zrobił duży. A on się nie chce robić duży. No dobrze, trudno. No jeszcze raz. Zwróćcie uwagę, prawy samochodzik naprawdę odjeżdża wolniej. No więc to jest kolejne potwierdzenie, że Galileusz ze swoją intuicją, że to masa jest miarą bezwładności. Im większa masa, tym większa bezwładność, tym trudniej jest poruszyć to ciało. Miał po prostu rację. Jeszcze o takich doświadczeniach będziemy parę razy rozmawiać, kilka jeszcze innych doświadczeń takich zrobimy, a nawet prawdopodobnie będzie projekt samokształceniowy, ale to już we wrześniu przyszłego roku szkolnego, żeby takie doświadczenie pokazujące, jaką rolę ma masa w bezwładności, zaprojektować i wykonać samemu w domu. No i Z tym stwierdzeniem Galileusza, że jeżeli na ciało nie działa przyczyna zmiany ruchu, to ciało porusza się ruchem jednostajnym, no ma to bardzo poważne konsekwencje, bo z każdym z takich ciał można związać jakiś układ odniesienia i we wszystkich tych układach odniesienia ta zasada bezwładności, mówiąca o tym, że jeśli na ciało nie działa przyczyna zmiany ruchu, to ciało porusza się ruchem jednostajnym, będzie obowiązywać. Żaden z tych układów nie jest wyróżniony. No i Galileusz natychmiast wyciągnął wniosek, że a to znaczy, że prawa fizyki w każdym z nich powinny obowiązywać tak samo. I wnioski z zastosowania praw fizyki powinny być takie same. Szczegóły rachunkowe mogą się różnić między jednym a drugim układem odniesienia inercjalnym, ale obliczenia wykonane, analizy wykonane w obu tych układach, czy w różnych takich układach, powinny prowadzić do takiego samego wniosku. No pierwszym prawem fizyki, które obowiązuje we wszystkich inercjalnych układach odniesienia jednakowo, no to jest oczywiście zasada bezwładności Galileusza, tak? No bo jeżeli coś porusza, jeśli dwa układy odniesienia poruszają się względem siebie ruchem jednostajnym i oba są, to coś, co porusza się względem jednego z nich ruchem jednostajnym, porusza się ruchem jednostajnym także względem drugiego z nich. Więc rzeczywiście to prawo obowiązuje, jest przykładem prawa fizyki, które obowiązuje tak samo we wszystkich układach inercjalnych, ale wszystkie prawa fizyki powinny obowiązywać tak samo we wszystkich układach inercjalnych. No i pokażę Wam jakieś przykłady takich zadań, które można rozwiązać, odwołując się do inteligentnie wybranego układu inercjalnego, w którym obrazek pewnego zjawiska się bardzo upraszcza. No ale to będzie na kolejnych lekcjach. No i teraz tylko jeszcze wspomnę, że są oczywiście układy nieinercjalne. No i tu można sobie wyobrazić, że jedziemy sobie, to się często zdarza, teraz jest lato, jedziemy sobie samochodem i napotykamy rowerzystę. Napotykamy rowerzystę. No jest ruch z przeciwnej strony, także musimy zwolnić. No i przez chwilę jedziemy ruchem jednostajnym z tą samą szybkością co rowerzysta. Oba układy, i nasz, i układ rowerzysty, to są układy inercjalne. No i w szczególności w naszym układzie rowerzysta pozostaje w spoczynku, bo jedziemy z tą samą szybkością co rowerzysta. Więc Prawdziwa jest to zasada bezwładności Galileusza. No ale teraz może się zdarzyć, że zaczynamy wyprzedzać tego rowerzysta. Wyprzedzać, potem jedziemy już sobie coraz szybciej, więc nie z taką szybkością jak rowerzysta, tylko ze znacznie większą szybkością. No i coraz większą szybkością, bo przyspieszamy, jedziemy coraz szybciej. No i co się nagle okazuje? Ten rowerzysta, który równo kręci pedałami i w zasadzie należałoby podejrzewać, że żadne siły na niego nie działają, które mogłyby ten ruch w kierunku równoległym do asfaltu zmienić. No owszem, jest siła grawitacji, ale też ten rowerzysta jest podtrzymywany, jego rower jest podtrzymywany przez powierzchnię asfaltu, więc pewnie te siły się jakoś znoszą, te przyczyny takie się znoszą w kierunku pionowym, a poza tym interesuje nas ruch w kierunku poziomym. No pomimo to, że on kręci równo, to my widzimy, że on się oddala z coraz większą szybkością. A więc w tym poruszającym się z coraz większą szybkością przyspieszającym samochodzie mamy obraz sytuacji rowerzysty, który też jakoby przyspiesza w przeciwnym kierunku. No, to jest układ nieinercjalny, tak? W tym układzie przyspieszającego samochodu zasada bezwładności Galileusza nie obowiązuje, ponieważ na rowerzystę nie widać, żeby działały jakieś przyczyny zmiany ruchu. Dokładnie rzecz biorąc, działają jakieś przyczyny, ale one się dokładnie równoważą, a rowerzysta w naszym układzie nie porusza się wcale ruchem jednostajnym, tylko przyspiesza, porusza się coraz szybciej. No więc warto pamiętać, że oprócz układów inercjalnych istnieją układy nieinercjalne i w tych nieinercjalnych układach prawa fizyki w różnych układach mogą obowiązywać, mogą różnie wyglądać. To wszystko na razie. Dziękuję.